Co możemy diagnozować, patrząc na nasz nos? No popatrzcie, nos. Każdy ma nos. On może być w takim kształcie czy w innym, ale my teraz nie będziemy nijak diagnozować urody, genów i narodowości, my tylko popatrzymy na to, co nos reprezentuje, jeżeli chodzi o projekcję ciała na twarz. I jeżeli mówimy o projekcji ciała na twarz, my myślimy przede wszystkim o żołądku. Czym jest żołądek? Żołądek to jest taki duży worek, który trawi życie i trawi jedzenie. Co nam może powiedzieć nos o żołądku? Czasami tam są czarne kropki, czasami są pryszcze, czasami ten nos jest w innym kolorze, ale nie koniuszek, czasami jest bardziej żółty, ma kolor ziemi i czasami on nie wygląda na nos zdrowy i jakby jest taki przymocowany do naszej twarzy. Więc pierwsze, o czym myślimy, my myślimy nie o nosie, nie o kosmetyczce, my myślimy o żołądku. Czym jest żołądek? Żołądek jest narządem yang w elemencie ziemi, który odpowiada za mielenie pokarmów. Jeżeli pokarm nie będzie przemielony, i to dotyczy medycyny chińskiej, medycyny akademickiej, to on nie będzie dalej w żaden sposób ani rozszczepiany, ani wchłaniany. Okej, od czego zależy praca naszego żołądka? Praca naszego żołądka zależy od kwasowości. Im bardziej mocny H C L, czyli im bardziej kwaśne środowisko, tym lepiej aktywujemy enzymy, pepsyny na przykład w żołądku i tym szybciej rozszczepiamy wszystkie białka, bo w żołądku, w środowisku kwaśnym rozszczepiamy białka. I jeżeli mamy bardzo dobrej jakości H C L, czyli kwasy solne, nie będziemy mieć ani zgagi, ani refluksu. Na przykład refluks. Jeżeli mamy refluks, to oznacza, że zastawka, która odpowiada za zarzucenie kwaśnej treści żołądkowej wyżej, jest nieszczelna. Od czego zależy zastawka? Zastawka funkcjonuje na zasadzie mięśnia i nerwu, unerwienie i kurczenie, co może być przyczyną złego działania zastawki. Pierwsze, stres. Stres blokuje unerwienie i mięśnie rzadko kiedy, a i wtedy jak powstają blizny i nie ma funkcji kurczenia, która jest prawidłowa. A i najczęściej stres blokuje zastawki. Refluks to jest stres, refluks to jest zmiana H C L, czyli kwasu żołądkowego. Co my możemy zrobić, żeby naprawić funkcję żołądka? Po pierwsze, dieta. Oddzielamy od siebie białka i węglowodany. Dlaczego? Bo węglowodany trawią się w ciągu czterdziestu minut i zaczynają trawić się już w jamie ustnej, a białka jednak cztery, pięć, sześć godzin. Co to oznacza? Do siedmiu, że przytrawione węglowodany pukają na dół i mówią: hej, otwieraj się, dolny zwieracz, ja chcę iść dalej, my już potrzebujemy jelito cienkie i wchłaniania. I wtedy niestrawione białka idą dalej, gdzie już niestety nie ma kwasów solnych, gdzie już nie będzie odbywało się trawienie i gdzie ciała nie odżywimy. I później zjedliśmy buraczki, buraczki akurat nie są białkiem, a i bardzo często w stolcu nadal widzimy buraczkę, czy kapusta kiszona lub te mięsa, które będą gnić później w jelicie grubym I stolce będą mocno śmierdzące. Dlaczego? Dlatego, że w jelicie grubym już nie ma wchłaniania w żaden sposób aminokwasów, a żeby było dobrze trawienie i dobrze wchłanianie resztek wody i produkcja witaminy K dwa, my musimy papkę żywieniową piętrami wyżej idealnie przygotować. Czyli wszystko, co pojawia się na nosie, zwłaszcza takie wągry, takie nieładne, na skrzydełkach nosa, na grzbiecie, o czym będą mówić? Będą mówić o tym, że trawienie się nie odbywa w sposób prawidłowy i musimy zadbać o kwaśność środowiska żołądka. Co zaczynamy robić? Woda ciepła i do tego dodajemy ekologiczny ocet jabłkowy. Dlaczego dodajemy? Żeby żołądek zakwasić. A ja bardzo proszę sobie nie wlewać octu, nie każdy jest w stanie pić ocet. Ocet z wodą pół na pół, tylko zaczynamy pół łyżeczki, ćwierć łyżeczki, jeżeli czujecie się dobrze, jak najbardziej dodajemy więcej. Kiedy pijemy? Pół godziny przed posiłkiem. Dlaczego pijemy? Żeby lepiej strawić to, co będzie do żołądka wrzucone. No i jeszcze jedno. Trawienie życia i trawienie jedzenia to jest to samo. Co to oznacza? Jeżeli będziemy dobrze trawić nasze życie, jeżeli ono będzie w stu procentach dla nas idealne, tak jak wymyśliliśmy, że to, co nas spotyka, to są nasze doświadczenia i jeżeli się stresujemy, to jest tylko reakcja naszego ciała na sytuację, która nas spotyka, to uwierzcie mi, będzie wszystko dobrze i na waszym nosie, i w waszym ciele. I uważam, że warto nad tym się zastanowić, popatrzeć tak w lustro i powiedzieć, hmm, żołądek, jak ty się czujesz? Czy mój żołądek czuje się dobrze? Czy on trawi moje życie i trawi moje jedzenie? Czy jestem szczęśliwy i zadowolony? I czy wszystko się odbywa prawidłowo? I jeżeli tak, będziecie mieć piękny nosek, piękny żołądek, trawiący wszystko i oczywiście piękne życie. Wiktoria Zwinczewska, lekarka i akupunkturzystka. Zaobserwuj po więcej. Medycyna chińska i medycyna integracyjna. Do zobaczenia.